Ostra wymiana zdań na karcie społeczności między JamJestJakubem i QSzymonsem odnośnie shortsów z Minecraft Telepatii. Kamperr ostro wypowiedział się o serwerach w Minecrafcie i podsumował obecną sytuację, która panuje w community minecraftowym, a Blueed wyjaśnił, czemu zrezygnował z nagrywania na swoim głównym kanale. Witajcie, ja jestem cpotwór, w internecie w community minecraftowym znowu się dzieje, więc mamy o czym rozmawiać. Standardowo łapeczka i subik, pamiętaj o tym zestawie, dobra? Także mam nadzieję, że zostawiłeś. Lecimy do pierwszego tematu. A zaczniemy sobie od aktualizacji, ponieważ w ostatnich newsach mówiłem wam o tym, że IShowSpeed z Kai Cenatem próbują przejść Minecrafta w trybie hardcore i jeżeli wam powiem, że lekko mówiąc im nie idzie, to myślę, że nikogo to nie urazi. Natomiast ich live trwał naprawdę giga długo i nie kończyli go do momentu, aż nie przejdą gry. No i w końcu im się to udało przy dziesiątej części live'a. Każdy z tych live'ów ma kilkanaście godzin. Możecie sobie teraz zobaczyć, macie te wszystkie dziesięć części na ekranie, ponieważ aż dziesięć takich części to zajęło. I generalnie na ostatniej dziesiątej części, która jest na YouTubie dostępna, jest finalna walka, gdzie Kai Cenat pokonał Smoka. No i też warto tutaj powiedzieć, że Speed, no lekko mówiąc, nie pomógł mu zbytnio przy tym, <laughs> ponieważ zablokował się w wodzie. No w ogóle jakby ilość śmiesznych sytuacji, jakie chłopaki wygenerowali na tych streamach, jest niesamowita.
Like, like, why do we even talk about a
I ogólnie bardzo przyjemna inicjatywa, by pograć sobie tak w Minecrafta, plus do tego widać było, jak ogromne przygotowanie również za tym szło. No ale dobra, słuchajcie, będąc jeszcze chwilę w zagranicznej scenie Minecrafta, nie mogę nie powiedzieć o czymś niesamowitym. Zastanawiasz się, cpotwór, ale co to może być? Stary, maskotki youtuberów. Mówić to coś? No pewnie, że ci mówi. Ale to, że eCookieGod, czyli ten ziomek, co ma pięć milionów subów i generalnie jest totalną sigmą, wypuścił swoją maskotkę ciastka. Tak, nie przysłyszałeś się. Maskotka ciastka. Rozumiesz to? Powiem tak, mam dla was wyzwanie. pięć tysięcy polubień pod tym odcinkiem, zamawiam tę maskotkę. I będzie koło mojego Cookie Monstera tam z tyłu za mną. Macie wyzwanie. Udostępniaj te newsy gdzie się da, a jeżeli chodzi o jakieś pluszaki, to jakiś czas temu mówiłem wam również o pluszakach Niko i Kesha z tej samej firmy. Teraz ta sama firma współpracuje wraz z eCookieGodem. Z tego co wiemy, Minute Tech też miał swoje maskotki przez moment, natomiast to akurat robiła inna firma. Tam akurat była tylko główka, tutaj mamy ciastko. I na każdej z tych maskotek jest teraz sold out, także widać, że trend na maskotki tego typu za granicą jest obecnie mocno wyhypowany. U nas w Polsce jedyne takie maskotki, powiedzmy, że ma Wojan. Wydaje mi się, że można to tak porównać. Natomiast tak jak mówię, jeżeli wam się uda, to tą maskotkę zamówię. Bo jak kiedyś wam mówiłem o tym, że zamówię Niko i Kesha maskotkę, to finalnie się mi nie udało i był sold out od razu. Teraz nie powtórzymy tego błędu. No dobra, ale cpotwór, na początku filmu powiedziałeś coś o Blueedzie. Dokładnie, zasypaliście mnie i moje etykiety na Discordzie tematem Blueeda i tego, że wreszcie wyjaśnił, dlaczego nie nagrywa już na swoim głównym kanale, dlaczego z niego zrezygnował, co dalej z kanałem Blueed oraz gdzie aktualnie widzowie mogą go znaleźć. Natomiast warto tutaj nadmienić, że taki film na kanale Blueeda już się pojawił i mówił o tym, że content, który robił na Blueedzie, jest już dla niego lekko przestarzały, że z niego wyrósł i że teraz poszedł w lekko inną odnogę minecraftowego contentu na kanale Kromka. Także już o tym było mówione, natomiast najwidoczniej wielu widzów dalej tego nie wiedziało, więc Blueed zdecydował się nagrać z tego kolejny osobny materiał. No i w gruncie rzeczy wytłumaczył on tutaj, że skupia się teraz na Kromce, że to jest jego docelowy kanał, że na Blueeda też jakoś okazjonalnie chciałby coś dodawać i że bardzo zależy mu, by tworzyć oryginalne treści. Także powiem tak, generalnie ja myślę, że Blueed naprawdę zrobił duży progres i afery, które jeszcze jakiś czas temu koło niego się ciągnęły, w tym momencie można powiedzieć, że są definitywnie zamknięte. Jestem ciekaw, jak pociśnie z tą Kromką. Póki co wszystkie filmy na kanale Kromki bardzo mi się podobały, o wszystkich was informowałem i dalej pewnie będę informował. Poinformować wypadałoby was również, że Kamperr po dłuższej przerwie od live'ów na YouTubie takową transmisję zdecydował się odpalić. Oczywiście to nie jest tak, że twórca zniknął z internetu, ponieważ był on cały czas dostępny, tylko że na innej platformie. Robi on bowiem daily live'y z kopania piasku na TikToku. Myślę, że każdy z was dobrze kojarzy ten trend z tym kopaniem piasku na TikToku. Natomiast odpalając ostatnio streama na YouTubie, powiedzmy bardzo szczerze i dosadnie wypowiedział się o sytuacji w community minecraftowym, a przede wszystkim o sytuacji z serwerami w Minecrafcie. Ale to sami posłuchajcie.
Ale tak szczerze, to pograłbym Wojny Gildii, nie? Dlaczego nie ma wojen gildii na serwerach Minecraft? Nic nie ma na tych serwerach. Każdy serwer to jest kopia innego serwera, nie? Anarchia jest fajna, ale dla, dla mnie to nie jest to. Przez anarchię to Minecraft to się drugim Fortnite'em zrobił. Tyle jest budowania, wszystkiego klikania, jakby mi się to nie podoba. Ko Coxcraft, nie? Nie wiem, k***a, kto gra na Coxcraft. Nie mam pojęcia, kto jest k***a, normalny i gra na Coxcraft. CraftCube? CraftCube to też jest serwer fenomen dla mnie, bo bardziej zbugowanego i chujowego serwera nie widziałem, ale ma coś w sobie. Rapy są spoko, no ale jak P V P było fajne na samym początku, jak była ta pierwsza edycja, się cały czas działo, ale potem no to wydasz trzy stówy na skrzynki, po trzech tygodniach jest aktualizacja i to wszystkie itemy, cała kasa idzie w pizdu i tak naprawdę cały progres jest do wyjebania. Nie wiem, Clear M C to jest jedyny fajny serwer w Minecraft, tak szczerze. Co z tego, jak Clear M C zrobi jakiś tryb, wymyślą tam, zrobią go i potem każdy go to zapierdoli, da do siebie na serwer, no bez sensu, nie?
Jak sami słyszycie, Kamperr nie gryzł się w język i naprawdę w gorzkich słowach podsumował przykrą sytuację, która ma obecnie miejsce. I powiem wam, że nie dziwię się tym słowom, sam mam podobne przemyślenia. Natomiast jestem ciekaw, co wy o tym wszystkim myślicie jako odbiorcy i gracze tych serwerów. Chętnie poczytam wasze komentarze i opinie w tej sprawie. A Kamperr powiedział też jeszcze kilka ostrych słów o Fomim, ale pozwólcie, że to już wam daruję, bo naprawdę był tam łogień i potężna poddyma. No dobra, skoro mówimy już o potężnej poddymce, to nie mogę przejść obojętnie obok kłótni między JamJestJakubem i ekipą Minecraft Telepatia, generalnie QSzymonsem i chłopakami, którzy nagrywają te shortsy. Generalnie wszystko zaczęło się od tego, że JamJestJakub dodał post na swojej karcie społeczności, w którym wyraził głębokie niezadowolenie z jednego z dodanych shortsów przez QSzymonsa. Nazwał go tam minecraftowym wardęgą i umoralniaczem, inne osoby występujące w tym shorcie kretynami, a generalnie wszystko chodziło o to, że chłopaki na tym shortcie żartowali sobie między innymi z pedofilii, sam masturbacji czy rasizmu. I teraz tak, zanim powiem wam, co ja o tym myślę, prześledźmy dalszy rozwój sytuacji. JamJestJakub wielokrotnie odpowiadał również w komentarzach pod tym postem na karcie społeczności. Na post JamJestJakuba zdecydował odpowiedzieć się QSzymons i stwierdził, że on przesadza i nie widzi w nic złego w żartach tego pokroju. I ponownie podkreślił, że to tylko żarty. Jednakże owego shortsa, o którym JamJestJakub mówił, zdecydował się usunąć. No powiem tak, wygląda to jak niezły fikołek, ale poczekajcie, poczekajcie, bo tu jest jeszcze grubiej. Pod postem JamJestJakuba wypowiedzieli się na ten temat również widzowie ekipy El Cartel, pokracznie próbując tłumaczyć swoich twórców, na przykład tak jak zrobił to ten użytkownik.
Mordo, to Minecraft telepatia.
Na co JamJestJakub odpowiedział i, a ten gość odpowiedział: Kolejny przykład, no przynajmniej to jest zabawne.
Oni tacy są.
Albo na stand-upach robią gorsze żarty, więc nie masz tutaj akurat racji. I teraz tak, skupmy się na tym, że minecraftowe shortsy, tym bardziej z trendu, jakim jest Minecraft Telepatia, trafiają do młodej widowni. Nie możemy się oszukiwać, że oglądają to same pełnoletnie osoby i że jest to content kierowany do nich. Co do komentarza odnośnie stand-upów, stand-upy, tak jak dobrze JamJestJakub zaznaczył, nie są z zasady kierowane do dzieci. I jest to po prostu beznadziejne porównanie. Było więcej również komentarzy, na które JamJestJakub odpowiadał, ale nie będę wam tutaj wszystkich cytował. Natomiast pod odpowiedzią QSzymonsa pojawiła się kolejna odpowiedź JamJestJakuba i tutaj wam ją zacytuję. Niby ci to nie przeszkadza, a pierwsze co zrobiłeś, to usunąłeś shorts, o którym była mowa, czyli jednak nie do końca te żarty były takie super. Jak go przywrócisz, to pokażesz tylko, jakim hipokrytą jesteś. Takimi żartami normalizuje się takie zachowania, poglądy, a robisz content dla młodszej widowni, podatnej na manipulacje. Złapaliście troszkę zasięgów i już wam się poprzestawiało. Jesteś dorosłym, świadomym gościem, a odwalasz taki syf. Dla mnie zachowanie poniżej normy. I teraz tak, słuchajcie, chciałbym wam to jak najlepiej zrelacjonować, natomiast uważam, że w kontekście tego konkretnego shortsa JamJestJakub ma rację. Była tam, lekko mówiąc, przeginka i chłopaków poniosło.
Ale cię zmorduję seksualnie.
Narkotyki mamy w nosie. Idźcie.
No właśnie. A ja mam taki konar w dupie.
Ten, ten wysoki, on ma czterdzieści lat. Ten niski, on ma jedenaście.
Co ty gadasz?
To jest historia z prawdziwego życia, on i jego wujek.
I bardzo dobrze, że jakiś większy twórca od razu to wyłapał i o tym napisał na swojej społeczności. Nie wszystkie takie tematy można normalizować w postaci żartów i są rzeczy, których nie wypada robić, tym bardziej jeżeli twoimi odbiorcami są dzieciaki. Bardzo ciekawy komentarz w tej sprawie dał użytkownik Czapuś. Rozumiesz, że żarty na ten temat są nie na miejscu? Patrząc na to, co wydarzyło się rok temu i na to, że oglądają was dzieci, nie powinno się w ogóle na takie tematy żartować, a wy robicie to publicznie. Krofix jeszcze tłumaczy post Jakuba, że to przez tworzenie przez was konkurencyjnego serwera. Tak, ponieważ słuchajcie, w całą sprawę również zdecydował się podkręcić Krofix i napisał na swojej społeczności: ktoś chyba się zdenerwował, gdy usłyszał, że planujemy założyć konkurencyjny serwer Minecraft. Tak, słuchajcie, gość nie widzi nic złego w tym shortsie, który dodali i wszystko sprowadził do tego, no przecież my zakładamy serwer, oni też mają swój serwer.
To na pewno dlatego chcą nam podciąć skrzydła.
Słuchajcie, to jak idiotyczny jest to wpis, myślę, że nie muszę wam tłumaczyć, bo sami to widzicie. I emotka, którą Hozot dał w komentarzu pod tym wpisem, jest naprawdę bardzo wymowna i chyba wystarczy, by to podsumować.
Do całej sprawy również odniosła się kolejna osoba z ekipy R-Kartel, czyli Haziuk, który napisał, że pod postem JamJestJakub napisał, że żartami normalizuje się rzeczy, o których ktoś żartuje. Czyli nikt nie powinien robić więcej treści typu dark humor. No nie. I widzisz, Haziuk, tutaj jest podstawowy błąd logiczny i twoja nieumiejętność czytania ze zrozumieniem. I teraz podkreślam, moim zdaniem shorts, który dodał QSzymons, był po prostu przegięciem. Wielokrotnie pokazywaliście, że da się żartować z tego typu rzeczy, po prostu zachowując pewne granice i umiar. Natomiast w tym wskazanym shortsie totalnie was poniosło i przekroczyliście granice dobrego smaku. Co więcej, macie również fragment z Discorda QSzymonsa, gdzie można powiedzieć bardziej bezpośrednio odniósł się do całej sytuacji. Natomiast jak sami widzicie odpowiedź Haziuka, chłop dalej utwierdza się w przekonaniu, że ktoś chce na nim zarobić i na jego krzywdzie. Powiem tak, cała sytuacja jest dla mnie posrana, wygenerowała ona mocne odklejki i naprawdę, słuchajcie, moim zdaniem JamJestJakub w bardzo dobry i trafny sposób ukrócił pojawiający się problem, który mógł doprowadzić do tego, że sytuacja z żartami rasistowskimi o pedach i innych tragicznych rzeczach by tylko eskalowała. Nie wiem, co o tym myślicie, moim zdaniem chłopakom troszkę zabrakło tutaj pokory i zamiast na chłodno podejść do krytyki, stwierdzili, że na ogień odpowiedzą ogniem. Jak cała sytuacja się rozwinie, na pewno was o tym poinformuję. A od siebie tylko dodam, że sam kiedyś stałem przed podobną sytuacją, myślę, że każdy pamięta ostre teksturpaki, gdzie wpadłem w pułapkę algorytmu i w pogoni za wyświetleniami robiłem treści, które serio były nie na miejscu. I gdyby nie w tamtym czasie gąbek, dalej bym w to brnął. I osoba, która pokazuje nam, że ej, halo, mordko, robisz coś nie tak, tym bardziej jak jest to doświadczony twórca, to jedna z najlepszych rzeczy, jaka może się nam przytrafić. Więc moim zdaniem, chłopaki, kubeł zimnej wody na głowę i docencie to, co JamJestJakub dla was zrobił, bo mogliście pójść o krok dalej, co naprawdę mogło skończyć się dla was tragicznie. Tyle ode mnie, jak dotrwałeś do tego momentu, napisz w komentarzu hashtag spina, a przypnę ci serduszko. Dobra, mordko, nie mógłbym cię zostawić w takiej negatywnej atmosferze po jakiejś spinie dwóch youtuberów. Obczaj sobie szybciutko shortsa z Minecraft Telepatii od Wilo. <laughs> Uważam, że jest to genialne podsumowanie kontentu Minecraft Telepatia <laughs> oraz Minecraftowych Igrzysk Śmierci. <laughs> X D. Oczywiście jest to taki bonus pół żartem, nie?
Minecraft telepatia, ale bez komunikowania się. trzy, dwa, jeden. trzy, dwa, jeden.